Pendaluja, pendaluja, czasem lekko przyhamuja i nie staram się o nic, trochę mnie ucisko zic. Na kole se pyką, lekutko, bo z górki śpiewają mi ptoki, pogubił się fris.
Jesteśmy na próbie zespołu Chopcy z Łazisk w składzie.
Marek Moskała.
Staszek Wróbel.
I Damian Pilusz.
Kiedy powstał zespół? Kto jest założycielem?
Założycielem chyba jestem ja, chyba, chyba. <laughs> Ale zespół powstał, konkretnej daty nie ma, ale około dziesięciu lat temu. Takim pomysłodawcą nazwy zespołu był Damian. Żeśmy się długo zastanawiali, ale w końcu powiedział, no to będziemy się nazywać Chopcy z Łazisk. I to jest prawda. No.
Macie już na swoim koncie pierwszą płytę. Jakie tam są utwory? Kto jest autorem tekstów i muzyki?
No, autorem tekstów w zasadzie do wszystkich utworów jestem ja. No i te teksty powstają z inspiracji, które da, daje codzienne życie. Chcemy, żeby te teksty były przynajmniej trochę śmieszne i żeby dotyczyły tego, co, co nas w życiu nurtuje i, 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 i jakoś tam
cieszy i smuci, no.
cieszy i smuci zarazem.
Pendaluja, pendaluja, czasem lekko przyhamuja i nie staram się o nic, trochę mnie ucisko zic. Na kole se pyką, lekutko, bo z górki śpiewają mi ptoki, pogubił się fris.
Na obecny czas mamy nakręcone dwa teledyski, które można tak nazwać, bo tam już jest jakiś scenariusz, jest to utwór Na kole i utwór Ta Komoda. A mieliśmy jeszcze okazję w telewizji Katowice do koncertu życzeń nagrywać utwór pod tytułem Dziękuję. A utwór Na kole jest taki najbardziej bliższy przynajmniej Staszkowi, bo lubi jeździć. I był kręcony na naszym Wierzysku, na drodze właściwie na Wierzysko i tam w opcji przejazdowej kołem.
Taka moda, taka moda, jednych żola, drugich szkoda, robi w głowach z mózgu woda, no cóż przeca taka moda. Taka moda, taka moda, jednych żola, drugich szkoda, robi w głowach z mózgu woda, no cóż przeca taka moda.
Kolczyk w pympku, kolczyk w uchu, wydziorgany smok na brzuchu, kolczyk w wardze, no i w nosie, pewnie tam też chyba dosie. Przecież teraz taka moda i o za to nic nie moga,
Stary, stary, nie być wsiokiem.
a mi to wychodzi bokiem. Taka moda, taka moda, jednych żol, a drugich szkoda. Robi w głowach z mózgu woda, no cóż przeca taka moda.
Gdzie w najbliższym czasie można was zobaczyć i usłyszeć?
Na najbliższy czas to jest Orkiestra Świątecznej Pomocy, to jest na, w Domu Kultury na Gostyni i będzie to dwunastego stycznia.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy Państwu wszystkim widzom złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji tych zbliżających się świąt. Dużo zdrowia, radości, miłości, pomyślności, błogosławieństwa Bożego, wszystkiego dobrego, bogatego dzieciątka, szczególnie błogosławieństwa w nadchodzącym nowym roku.
Szczególnie.
Pado śnieg jak gwiazdy z nieba, do wieczerzy siadać trzeba. Ojciec Pismo Święte czyto, już familio razem żyko. Trza przełomać się opłatkiem, mama z tatą, a wnuk z dziadkiem. Wszyscy wszystkim ślą życzenia, miłość nie do uwierzenia. Tyś nam to sprawił, malutki nasz Boże, w serca wlał ciepło, choć zima na dworze. Tyś nam się dzisiaj narodził na nowo, że z nami będziesz, dołeś nam słowo. Każdemu dzisiaj dzieciątko przyniesie najlepszy gyszynk możliwy w świecie. Nie perły czy złoto i nawet nie pogoda, ale szczero miłość i z ludźmi zgoda. Świecą choinki przy nutach kolędy, świąteczny nastrój zrobił się wszędy. Tak jakoś miłe jest każde słowo, że Się zdo, że ten karp tyż godo. Tyś nam to sprawił, malutki nasz Boże, w serca wlał ciepło, choć zima na dworze. Tyś nam się dzisiaj narodził na nowo, że z nami będziesz, dołeś nam słowo.